trzynastego sierpnia w Szczyrku odbyła się trzecia edycja festiwalu Beskid Extreme Festiwal. Na amatorów narciarstwa, gór, podróży i sportów ekstremalnych czekało wiele niespodzianek. Goście festiwalowi z najwyższej półki i ich ciekawe opowieści. Znany z ekranów telewizyjnych i Radia Z Tomek Michniewicz. Pierwszy Polak, który pokonał Wielki Szlak Himalajski, Bartek Malinowski. Podróżnik, wspinacz, który zdobywa najwyższe szczyty Afryki, Robert Gondek. Tajniki narciarstwa zdradził ekspert Jacek Ciszak, a w fascynującą podróż do Japonii zabrali nas Michał Słowioczek i Maciej Błach. W bloku techniczno-narciarskim festiwalu zaprezentowane zostały techniki projektowania, budowania oraz wyposażania stacji narciarskich z uwzględnieniem wysokich oczekiwań potencjalnych klientów. Wiele festiwalowego czasu organizatorzy udostępnili twórcom powstającej przy ośrodku szkoły narciarskiej, w której obok nauki jazdy na nartach i snowboardzie prowadzone będą także kursy kwalifikacyjne oraz doskonalące dla instruktorów narciarskich. Podczas konferencji prasowej omówiono postępy w budowie ośrodka narciarskiego Beskid Sport Arena, a także udzielono odpowiedzi na pytania dotyczące technik produkcji oraz magazynowania śniegu w okresie letnim, ewentualnych zagrożeń terminu ukończenia prac budowlanych, rozpoczęcia planowanej działalności w sezonie zimowym oraz gamy i cen świadczonych przez ośrodek usług. Dla najmłodszych uczestników festiwalu organizatorzy przygotowali warsztaty podróżnicze z maskotką, Ignacym, zaś dla osób starszych liczne konkursy z atrakcyjnymi nagrodami.